Pewnie.
A ja też mogę?
Proszę bardzo.
A ja też mogę?
Proszę bardzo.
Idę.
Chcesz pigułeczki?
Tak.
Mówiłam, Poczekaj, gdzie jest Igor?
No to po, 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 połóż.
Następnym razem trzeba wziąć garnek kuchenny.
Trzymaj je.
Puszczaj!
A to już leci.
A kiedy wróci?
A ja bym, a ja bym chciała zbierać Halloween dużo cukierków.
Jak tam?
A kto puścił tego białego?
Teraz już wiesz, kto marznie, jak to nie.
Fajne trampki, Igor.
System miałeś w ogóle, nie?
Powiem, że ja pod lodem siedziałem.
Ja już szedł.
pięćdziesiąt minut.
Przebieranie upierdliwe.
No przebieranie, no.
Wiem, wyszedł.
Teraz ja cię, Albert, muszę prosić o uprzejmość.
Już Zapinają.
Zapnę? Ja cię zapnę.
Widziałem samochód.
Od czego? Od powietrza?
No?
Nie wiem.
Nie. Nie, nie wiem, nie
Absolutnie nie możesz ode mnie odchodzić. Nie. Tata jest dorosły.
Nie po oczach.
Nie po oczach.
Co, nie masz maski?
No właśnie.
Się okazało. Maski.
Znany jako Strasburger.
Karol Strasburger, dobra, dobra.
Murek, który nie ma
Nieś, nieś.
Mama, zostaw mnie
A Igor przyszedł?
Zdjęcia, zdjęcia!
Nie. Dobra.
Okej?
Czekaj, czekaj, stój, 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 stój. Chwila dla reportera.
Ja już jestem otyły stary i ciężko mi.
Patrzcie, tak wyglądają trzy dynie.
Co?
Zdjęcie trzech dyni.
Dobra, na razie.
No Marta.
Oj, słoneczko.
Ty, a mocno się rozgrzewałeś, zanim wszedłeś?
Tak.
No, parę minut. Tak? Kurde, nie
No,
No dlatego mówię. To tak
Czy nie warto? Po prostu. Bo jak coś, to, to można je wy, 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 wyciągnąć bez problemu. Natomiast my chcemy sprawdzić, czy one, wiesz, czy, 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 czy ryby je po prostu będą jadły.
Dobra.
Okej? Mhm. Dobra.
A jak nie, to po prawej stronie przy ulicy.
Proszę.
Teraz to już bez sezonu to i tam można biegać.